Hej, dzień dobry. Dobry wieczór. Teraz u nas jest wieczorem. Dzisiaj jemy pyszne grilla. Domowy. <laughs> Taki właśnie kupiłam taki specjalny, taki na grilla, nie? To jest taka, ten strony jest można na grilla, a ten strony jest można 火锅 robić. Dlatego oni tak robili, bo można, 火锅 są ostre i łagodne, nie? To akurat właśnie można połowę ostre i połowę łagodne. Ja z tego 火锅 jeszcze nie robiłam na razie, tylko grilla często robię. Grilla teraz to jest tak, to jest serduszko z kury, to jest boczek, to jest skrzydełka i ziemniak, słodki ziemniak i ten ziemniak i pieczarka, o, zobaczycie, pieczarek już zbiera sos. Jak będę pewno sos, to znaczy pieczarek już gotowy. No to jest, co ja przygotowałam.
Ja już nie chcę jeść.
To jest ten boczek, skrzydełka i sałata i serduszka.
Ja tylko sałatę sam.
No, bo serduszka jest taki drobniutki, dlatego do patyczki taki podłączyłam do patyczki, żeby łatwiej później jeść. O, pomieszamy do drugiej strony.
Serduszko.
To właśnie taka grilla jest taka trochę inna, tak inna, nie? Może trochę. O. A tu jest taka przyprawa, właśnie robiłam z czarny sezami i orzech ziemniaczany. Raz mieliłam, a w środku dodawałam sól, tam tę przyprawę 5 smaków chiński. No i tyle. Pokazuję, jak my jemy taki ten grilla. No i tak pomoczymy trochę tego przyprawy i dodajemy do sałata. Jak kto lubi czosnek, ostre rzeczy, może jedno płaskie czosnek, a też oczywiście do tego przyprawy dodać ten mielony chili. Ja nie dodawałam, bo dzieci mam, to także nie dodawałam. Niestety. O. I tak.
Bardzo dobre. Pysznie. W Chinach to szczególnie jemy w restauracji, nie? Wtedy sam nic nie trzeba robić.